Siemano, siemano, z tej strony Faltun. Witam w 24 odcinku z serii Sorka Przygody Dark Mage'a. I tak na wstępie szybkie podziękowanie za aktywność pod ostatnimi odcinkami. Bardzo dziękuję za zostawione tam łapki w górę oraz też komentarze sporo się pojawia, więc bardzo dziękuję. No i jeśli ten odcinek się również spodoba, też fajnie jak łapę w górę pod nim zostawisz. I co do tego odcinka, no trochę taki pechowy, no bo tam deski się przytrafiły, nie mogłem kolejnego levela dobić, no ale takie życie nie zawsze się tylko progresuje, więc zapraszam do obejrzenia tego odcinka. Witam serdecznie, kolejne nagrywki do kolejnego odcinka, a czy kolejnego właściwie tego, który teraz oglądacie. 24 chyba odcinek, no parę dni miałem przerwy, chyba zakończyłem nagrywanie, jak się zbliżał setny dzień na postaci. Dzisiaj już odebrana daily nagroda za 103 dzień, więc już <laughs> 100 dni na postaci przebite. I tak, przerwa parę dni związana głównie z tym, że kostkę skręciłem, może tak nie widać, ale siedzę sobie z nogą na biurku, bo muszę w ten sposób sobie ją trzymać, więc też trochę nie grałem. No a teraz jak już jestem w stanie troszeczkę <laughs> bardziej jakoś przy tym komputerze posiedzieć, to będę starał się coś dalej nagrywać. Zobaczę, jak to będzie szło. No pewnie jakieś bardziej wymagające miejscówki. To nie wiem, czy coś będę kombinował, bo trochę tak śmiesznie siedzę. Może tak tego jakoś bardzo na kamerze nie widać, bo tylko no jestem tak ucięty. Ale no <laughs> dość śmiesznie się gra w taki sposób. Tym bardziej, że właśnie mam zwykłą myszkę, nie mam żadnej myszki z hotkeyami do Tibii. Też jednak dobrze mieć dobrze opanowaną tą klawiaturę, a troszeczkę ten zakres ruchu mam ograniczony. I tak, zaczynam dzisiejszą gierkę od dobicia Hellspawnów. Mało mi ich brakowało do wbicia w bestiarce, więc taki półgodzinny wypad na Hellspawny na Jelachar i właśnie teraz pada ostatni, tysięczny dobity. No teraz w sumie nie jestem jakoś bardzo tak stricte nastawiony na wbijanie bestiarki, bo jednak można powiedzieć, że od początku te punkty są teraz zbierane, 77 na ten moment, więc wpada te 25 za te hellspawny, ale wiadomo, jak jakiemuś potworkowi mało brakuje do wbicia, to sobie to dobijam.
Więc te hellspawny już dobite. No i będę próbował jakieś może ciekawe miejscówki. I za chwilę też widzimy się w depo, bo tam mam do odebrania paczuchy, które ostatnio dostałem, więc na szybko to omówię, te podarunki w depo. I też takie powiedzmy ogłoszenie. Jakby ktoś miał może taki niższy level na Secure i Annihilatora nie robił jakiegoś Demon Helmet Questa, to ja jestem chętny na jakiegoś Annihilatora. Może udałoby się zebrać jakąś ekipę z widzów, by się zrobiło może w końcu Ani. Więc jak ktoś nie ma Annihilatora zrobionego, a ma jakiś taki podobny level, to fajnie, by ktoś napisał. Więc tak, na szybko akcja z depo, omówienie tych paczek, które dostałem. Książę Rosza pisze: cześć, oglądam twoją serię na YouTube. Jestem aktualnie na odcinku 13 i bardzo fajnie mi się to ogląda. Podsyłam parcelek, który chciałbym, byś podarował komuś, kto będzie potrzebował małego wsparcia na rozpoczęcie swojej przygody z Tibią. Niedługo czeka również podarunek dla Ciebie, ale najpierw chciałbym na spokojnie dojść do bieżących odcinków serii, by móc zobaczyć, co by Ci było pomocne w dalszej rozgrywce. Pozdrawiam widzów i graczy z serwera Secura, Książę Rosza. No dziękuję bardzo, miło, że zacząłeś śledzić serię, oglądać. Bardzo spoko. I tutaj właśnie ta paczuszka, a więc jak ktoś ma taki nie za wysoki level paladyn, bo tak widzę rzeczy dla paladyna, to ktoś się może zgłosić po odebranie tej paczki, jak ktoś zaczyna sobie gierkę, więc można śmiało pisać, to przekażę paczuchę od Książę Rosza. I druga paczucha, bajeczny kropek, <laughs> wypłata miesięczna, pozdrawiam widza i YouTube, więc pozdrowienie od bajeczny kropek dla widzów. <laughs> No i znowu dostałem hajsik, no bajeczny kropek bije rekordy donatowe, jeśli chodzi o CC-ki, więc bardzo dziękuję. 5 kk wleciało, więc za chwilę sobie to wpłacę do banku. No i zobaczę, jakieś, czy coś do EQ, może na ten 250 level coś się będzie zbliżało, będę musiał sobie popatrzeć. Z tych takich rzeczy, które miałem właśnie polecane w komentarzach, to jeszcze tam były gnom itemki, tylko że te gnom itemki były dość sporo warte i nie wiem, czy brać się za nie na ten moment, ale jak ktoś będzie miał jakieś propozycje może troszeczkę tańszych rzeczy niż gnom itemki, albo ja też sobie poprzeglądam rzeczy, to myślę, że na coś ten hajsik się spożytkuje. Więc jeszcze raz dzięki. Dostałem jakiś achievement. W sumie nie wiem za co, ale wpadł. <laughs> Wszedłem po prostu na depo, porobiłem sobie misję u gnomów i z tego co widzę, Jutro już powinna wpaść ta ostatnia ranga, już zdobędę te 1440 punktów. A i ten achievement jest za tysięczne podejście do depo. Jestem na Edron, na starym Hero Cave'ie i chcę wytestować ekspienie na Inku. Kupiłem sobie Firewalker Bootsy i armor z protekcją od ognia, ale po drodze sobie stwierdziłem, że podejdę znaleźć ten klucz, który jest potrzebny w razie czego na DHQ, więc może na przyszłość się przyda i tutaj może z demonem się zmierzę. O kurde. <laughs> Się przestraszyłem. O kurde. Nie z demonem się zmierzę, tylko z demonami. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, że ja jestem na HP. Dobra, próbuję to wybić. Dobra, jeden leży. No już padają. Ale w ogóle taką mam rozkminę, że teraz na tej nowszej wersji Tibii, no przynajmniej w moim przypadku, jak ja gram, no to naprawdę bardzo rzadko się demony bije. Chyba dopiero na tych wyższych levelach, na jakichś miejscówkach bardziej występują. A tak to no raczej rzadko. Na tyle dużo jest tych nowych potworków różnego rodzaju, że demony już nie są aż tak popularne. Dobra, jest woreczek. No i w środku Golden Key, który właśnie się może w przyszłości przydać w drodze na Demon Helmet Quest, więc sobie to tak przy okazji zgarnąłem, a za chwilę widzimy się przy wejściu na Inku. No i będę próbował tam bić Hellfire Fightery i tam taki jeden lub dwa roomy. I okej, jestem już przy wejściu. I tak, ten sposób ekspienia widziałem gdzieś u jakiegoś zagranicznego twórcy tibijskiego, właśnie MS-em lub Edekiem w ten sposób latał, więc troszeczkę się zainspirowałem, ale raczej w takich wcześniejszych latach dość popularne było ekspienie na Inku, więc myślę, że no nie jest raczej to nic nowego. Firewalker Bootsy, żeby ognie nie kuły. No i też mam w razie czego perełki, żeby je z powrotem załadować, ale w sumie jedno ładowanie co godzinę, więc raczej aż tyle mi tutaj chyba nie zejdzie, więc utamkę zarzucam.
I zobaczę, czy się zaraz tutaj nie wywalę. O kurde. No może być czasami grubo, jak dostanę jakiegoś kombosa. A ta dzisiejsza utama to jest przekleństwo na tych magicznych profkach. Ale fajnie, bo chociaż powbijam jakieś potworki, których praktycznie nie biję. Więc zawsze to coś nowego. No tutaj widzę jakieś liściki, to... Ale tu Blood Hall. Mnie będzie ten cave interesował. Jak sobie wyczyszczę właśnie tutaj tą drogę z tymi ogniami, z tymi Hellfire Fighterami, tymi Massive Fire Elementalami, to będę właśnie wbijał jeszcze tam na ten teleport z spektrami. Też zobaczę, jak tam będzie szło. I właśnie dlatego też mam trochę runek Thunderstormów. Dobra, więc doszedłem do końca. No jakoś to udało się wybić. Widzę nawet ładnie tutaj, nawet ładnie dropi. Więc lecę teraz na szybko na początek. Kurde, fajnie byłoby to zbierać, bo to jakiś zawsze Demonic Essence, jakieś różdżki, ale wiadomo, no wtedy też i exp spada, by się chciało sprawdzić jakiś maksymalny. I tutaj chyba już bez żadnej utamki. A, tutaj znowu by się, kurczę, ten Dwarven Ring przydał, ale chyba mam jakiegoś. Jest jeszcze kolejna rzecz, o której zapomniałem, bo ja bym chciał biec dalej, przelecieć przez te korytarze, które są następnie po tych spektrach. To później jeszcze można sobie wbić na kwary, tylko że dobrze byłoby mieć właśnie ten hełm, który pod wodą nie spowalnia.
No trochę długa ta droga, żeby na te kwary dojść, więc nie wiem, czy będzie sens na nie chodzić. Jeszcze mam armor, przez który jestem bardziej wrażliwy na obrażenia od lodu, <laughs> więc też nie wiem, czy to jest dobry pomysł. Ale zrobię sobie taką jedną trasę, później najwyżej będę tylko latał te Hellfire Fightery i te spektry. Bo nawet fajny exp tam się pojawił, było przez chwilę ponad 1 kk expa RAF, tyle że też był full respik, ale teraz na Tibii i tak ten resp dość szybki jest. Więc może będą full respy tam porobione za każdym razem, jak będę wbijał do roomu. Ale widzę tutaj nie ma tego spowolnienia przez wodę, więc lajcik. Myślałem, że będę musiał mieć ten hełm, żeby mnie nie spowalniało. Nawet w porządku się chodzi. Nie jest jakoś wolno. No i tutaj też znowu RAF Exp fajnie wzrasta. Więc jakby to sprawnie robić, to myślę, że dałoby się spoko tutaj poekspić. No i tak z powrotem i tutaj od nowa właśnie można sobie czyścić te Hellfire Fighter, więc no będę testował. 245 wbity. No i z powrotem hancik na Inku po lekkiej przerwie. No zaczyna się już <laughs> cieplejszy okres. Pierwsze jakieś burze. Więc miałem jakieś półtorej godzinki przerwy między poprzednimi scenami. No i dalej tutaj próbuję na tym Inku. No nawet jest potencjał, bo wcześniej nawet mniej więcej do 1,7 kk RAF Expa dochodziłem, więc naprawdę spoko to wygląda. Więc dalej będę robił tutaj expiole na ten moment.
Teraz trochę więcej Thunderstormów się uzbroiłem, bo dość szybko mi się poprzednim razem skończyły. Ja. No zgasiły mnie jak chciały, nawet nie wiem kiedy. No deduwa niestety, już niedługo miałem kończyć hunt, bo już końcówka runek 100 Thunderstormów. No musiałem jakoś dojechać, no te łapki są tutaj najgorsze. No ale takie było ryzyko <laughs> siedzenia na tej miejscówce, no i wychodzi na to, że w sumie nawet niewiele progresu jest przez tego deda. No ale trudno, no będę <laughs> na czymś innym odrabiał to. Już dzisiaj niewiele zielonej staminy, więc pewnie na jakąś kolejną gierkę to zostanie. Jest! Yeah! Dobra, w końcu się udało. Za chwilę tutaj tło odpalam. Ale no dzisiejsza próba, już zdarzyło mi się, że parę razy próbowałem złapać tego Crystal Wolfa, no ale wiadomo, nie udawało się, więc to nigdy na odcinki nie trafiało. No ale tym razem w końcu jest mącik. <laughs> Udało się. I przy okazji pozdrawiam Shadow Creature i również gratuluję złapania Crystal Wolfa i dziękuję bardzo za wiadereczka, które od ciebie dostałem. Zawsze to mniej latania. No i dobra, jest mącik złapany. Więc kolejny do kolekcji. No trochę ten Wizard śmiesznie wygląda na tym moncie, taki pod nim się trochę mały wydaje. Siemano, witam w kolejnym dniu, a więc tak, dzisiaj zaczęliśmy od tego, że udało się złapać w końcu Crystal Wolfa. I teraz kolejną rzeczą, jaką zrobię, to do Albiniusa oddam rzeczy, które potrzebuję, żeby odblokować kolejne portale. Na ten moment tylko miałem odblokowany ten ognisty, pomarańczowy, czy tam czerwony i fioletowy. Reszty portali nie miałem odblokowanych, więc oddaję tutaj potrzebne rzeczy. Zabrałem sobie rybki, Pelvish Bone, Acorns. No i w sumie najdroższa rzecz, bo musiałem ich też najwięcej dokupić, Incantation Notes. No, niedużo brakowało, żeby 200k zapłacić za taką liczbę, której mi tam brakowało. To był najdroższy przedmiot z tych wszystkich. Zacznę od Death w portalu. Jest. Teraz Earth portal.
Jest. Ice Portal. Do rybki. Jest. I ostatni Holy Portal. Jest. No i okej, pooddawane. Powinienem mieć teraz dostęp do tych wszystkich portali. No myślę, że na przyszłość się to przyda. Wiadomo, jest raczej dużo roboty z tym. Właśnie tutaj też spoko skrót na tę kopalnię Swargrond. A w sumie dość łatwa sprawa, bo wiadomo, trzeba mieć tutaj zrobiony ten dostęp, jeśli chodzi o Ice Island Quest. Ale jednak 50 rybek później sobie oddać i mieć taki skrót, to myślę, że dość spoko sprawa. Tutaj wiadomo, na te parne pola, na Zao. Tutaj też skrócik niedaleko Poch w Venore, tak samo jakbym jeszcze próbował Lucky Charmsa robić, to tak samo będę miał teraz bliżej tym portalem. Tutaj właśnie jedyny boss, na którym byłem, na tym Lloydzie. Innych bossów jeszcze nie próbowałem. I Death w portal. Właśnie widziałem nawet filmiki kiedyś, że niektórzy sobie tutaj expili, ale to raczej na niższych poziomach. Ale zawsze jakaś tam alternatywa. Więc spoko, wszystkie portale na ten moment odblokowane. I jest aczek. Widocznie uzbierałem już wystarczającą. Tak. Wszystkie punkty już uzbierane, więc czwarta ranga reputacji wpadła u gnomów. No zanim się wybrałem na Expiole, to jeszcze skoczyłem do gnomów porobić misję. A więc będę już mógł w razie czego wybrać się na Warzone 1, 2, 3. Jestem przy NPC-ku Gnome Mission. No i będę próbował oddać ten przedmiot, dzięki któremu mam niby mieć permanentny dostęp na pierwszy Warzone. Więc najpierw spróbuję z nim porozmawiać w taki sposób. No i okej. Udało się to oddać, więc teraz będę mógł za darmożkę, nie będę potrzebował tego innego kryształu, który trzeba właśnie wymieniać za 10 tych tokenów, które zdobywałem. Kosztował mnie ten item 80k na markecie, no i go też można zdobyć właśnie z pierwszego bossa tych Warzonów. Przyszedłem zobaczyć na Fairies, na tą miejscówkę z elfami, no i tak sobie je chwilę biję. Widzę, że też żadnych listów nie ma, też żadnych ciał, więc miejscówka jest wolna na ten moment. No i tak sobie próbuję tutaj biegać na tym parterze. I nawet chyba byłbym w stanie tutaj jakoś solo to bić.
Czasami chyba będę musiał utamkę zarzucać, bo wcześniej właśnie latałem tutaj na utamce. No niestety nie ma tutaj na tym poziomie tych elfów, które mam w preju pod exp. Widzę, one są na wyższych poziomach, a tam raczej solo sobie nie wejdę. Ale wytestuję, trochę pobiegam tutaj na dole, zobaczę jaki exp się pojawi. To może będę sobie bił tutaj ten parter. <laughs> O ile się wcześniej nie wywalę. O, tutaj widzę nawet te plazma ringi można wydropić. Za chwilę sobie zrobię refill, bo nie brałem, nie obkupowałem się na tą miejscówkę, tylko tak z ciekawości wpadłem. Ale się obkupię i też z summonem spróbuję. No i proszę Państwa, czy będzie dead? Wywaliło mi internet. No już mało brakowało do 246, a goniła mnie zgraja elfów, <laughs> więc zaraz się okaże. No i deduwa. No niestety nawet nie z mojej winy, tylko po prostu wywaliło tego neta. No kurde, już kończyłem tam znowu. <laughs> Jakąś mam klątwę 246 levela, nie mogę go dobić. No już 3% chyba mi brakowało do kolejnego levela. Już miałem też wychodzić, bo tam miejscówka była zajęta. No więc trudno, chyba dopiero w kolejnym odcinku wpadnie next level. A teraz znowu wyprawa po blesy do Henrikusa, no i te dodatkowe tak samo trzeba jeszcze kupić. I tak trochę tak podsumowując, jak się tam expiło. Jeśli chodzi o exp, RAF expa miałem jakieś 1,5 kk, tak plus minus, expiąc właśnie na tym tylko parterze, nie wychodząc nigdzie tam na górę. I nawet spoko, jeśli chodzi o dropik. Dużo właśnie tych różnych ringów, amuletów. Też było dużo platynek, ale właśnie kupiłem przed chwilą blesy, to mi z backpacka to zabrało. Więc no, miejscówka dość ciekawa, ale jednak chyba, żeby robić tam jakąś maksymalną expiolę, to już trzeba byłoby chyba z kimś latać, z jakimś blokerem co najmniej, żeby sobie też na górę wyjść. A teraz lecę jeszcze dokupić te dwa dodatkowe blesy. Ciąg dalszy nastąpi. No i jak chcesz mnie wesprzeć, zostaw łapę w górę pod tym odcinkiem i widzimy się w kolejnych. Na razie.